Co on jeszcze ma robić? Uszami fruwać, machać? Ja nie wiem.
Trener Zbigniew Raubo, legenda polskiej myśli polskiej szkoleniowej. Z nami jesteśmy na gali w Legionowie, ale przeniesiemy się na początek za granicę. W sierpniu mieliśmy, nie, w Polsce, we Wrocławiu mieliśmy walkę Usyk kontra Dubois, jak to trener widział? Bo było wiele emocji, kontrowersji.
Nie no, emocje w takich pojedynkach emocje są, były i zawsze będą. Ja, ja się domyślam, że panu chodzi o ten, o ten ewidentny faul, bo to był ewidentny faul i tu nikt nie ma prawa zarzucić Usykowi symulanctwa czy udawania.
Mhm.
To była dokładnie pre, po analizie widać ewidentnie, że cios poniżej pasa. A to, czy to było na linii pasa, czy nie, w boksie nie ma challenge'a jakiegoś tam, czy to i, i tam się nie sprawdzi, ale mocno zahaczył o spodenki.
Mhm.
W tym momencie dał sędzia odpocząć, czas na odpoczynek, aczkolwiek sędzia popełnił jeden podstawowy błąd, nie obrażając sędziów. Jeżeli zrobił przerwę, dał czas Usykowi na odpoczynek, powinien dać ostrzeżenie przeciwnikowi.
Za faul.
Tego nie zrobił.
Mhm.
I to zostało przez kibiców odebrane jak dobra, odpocznij sobie, zabolało, odpocznij sobie.
Mhm.
To był ewidentny błąd sędziego.
Mhm. A ogólnie Usyk się trenerowi podoba ostatnio w wadze ciężkiej? Chociażby ta ostatnia walka.
Nie, no ja zdania nie zmieniam. Powtarzam, Pavarotti boksu.
Mhm.
I nie zmienię. Taki jest.
On się rozwija w wadze ciężkiej, troszkę inaczej boksuje teraz, bo na pewno styl w stosunku do wagi junior ciężkiej się zmienił, ale jak to w ciężkiej wygląda?
Dobra, wszystko, wszystko się, wszystko się zgadza, nie?
Mhm.
Ja słyszę, czytam artykuły, nie rozwija się. A jak on się ma rozwinąć?
Mhm.
Przecież to jest kompletny, fenomenalny bokser.
Mhm.
Co on jeszcze ma robić? Uszami fruwać, machać? Ja nie wiem.
Mhm.
Na, na tą wagę, jego postura. Inkasuje, ja nie wiem, jak, czy są jakieś statystyki, na ciosów wypuszczonych ile przyjmuje, może pięć, może dziesięć procent, nawet może tego nie ma, nie?
Mhm.
Jest fenomenalny, jak on się ma rozwinąć?
Może źle się wyraziłem, czy zmienił styl boksowania w wadze ciężkiej?
Ale po, no ale, no ale, no ale po co?
Nie ma, nie ma potrzeby.
Po co naprawiać coś, co działa?
Coś, co działa.
No, no, no nie działa, nie przyjmuje, zadaje ciosy wtedy, kiedy potrzeba.
Aha.
Fenomenalny bokser. Co, co, gdzie, pytanie, ludzie, gdzie się ma, jak on się ma rozwijać, co on ma robić? Lewy prosty prawą ręką zadawać? Nie, jest to niemożliwe, on mańkut, nie prawy lewą ręką, nie, nie.
Mhm.
To jest fenomenalny bokser.
Mhm.
Wygrał wszystko, co było do wygrania, ludzie. Zostawcie go takiego, jaki jest, bo jest...
Ja się, ja się tutaj w pełni zgadzam, ja jestem fanem Usyka akurat, ale...
No, nie, no jak on się ma, no, no co on ma jeszcze zrobić, no ludzie.
Jak to będzie wyglądało na tle Fury'ego, który jest...
Nie, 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 stop, stop.
No, dobra.
Ja już udzieliłem nieraz wywiadów, jeszcze powtarzam. Usyk, Pavarotti, Fury, Placido Domingo.
Mhm.
Jedna półka, jedna półka.
Aha.
Fenomenalni zawodnicy. Ale sto dwadzieścia kilo.
A sto kilo.
Dwa metry, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć kilo. Dwumetrowego fenomena, który z rundy na rundę, według wszelkich zasad, praw fizyki, powinien być coraz słabszy, coraz wolniejszy, a on się dopiero rozkręca.
Mhm.
Usyk się zbliży, Fury się położy na niego po, ja już mówiłem, piętnaście dwadzieścia sekund w rundzie, to do, do siódmej rundy już Usyk nie ma po co wychodzić. Naprawdę walka, według mnie, to jest moje zdanie na dzisiaj i zdania na później też zdania nie zmienię. Ta walka nie będzie w całym wymiarze
Mhm. Czyli jednak gabaryty, w zasadzie waga, tak?
tak, przy
Fury'ego zrobią robotę, bo to jest, bo wiele osób przewiduje, że on się będzie wieszał, że będzie męczył Usyka i te nogi po prostu stracą siłę.
dwóch fenomenalnych zawodników. Ta waga zrobi różnicę, bo jednak no, przyjąć na łeb sto dwadzieścia pięć kilo dynamitu to jest naprawdę. I, i w tej walce stawiam na Fury'ego. Lubię Usyka, fajnie. Mistrz olimpijski, mistrz świata, boksował w lidze W S B, amator pełną gębą.
No tam też super ciężkim boksował, nie z takimi jak Fury, ale...
Tak, tak. I też sobie radził, i też wszystko wygrywał.
Mhm.
I, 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 i będzie mi smutno, jak przegra. Ale realia, prawa fizyki, tego się nie oszuka. Dwóch fenomenów. I ten, ten wyższy jednak,
Czyli taka stara bokserska zasada, jak dwóch geniuszów walczy, to wygrywa ten większy po prostu. Tak to z reguły bywa.
no nie do końca w tym przypadku.
Aha. Aha.
W tym przypadku.
Mhm.
W tym przypadku faworytem zdecydowanym jest Fury.
Dobra, to, a na pewno trener słyszał, że wiele osób opowiada, że mistrz federacji U F C, Francis Ngannou, wyjdzie do Fury'ego, ma potężny cios i go znokautuje. Jak trener słucha takich opowieści, co sobie myśli?
Eee, po to jest ten internet, po to jest te media, po to ten, po to ta telewizja, żeby ktoś mówił swoje zdanie.
Aha, jasne.
Mają prawo tak mówić.
Aha. Tak.
Ale on nie dotknie Fury'ego.
Mhm.
To jest prawdziwy, prawdziwy bokser. Fenomen bokserów. Tak jak zaznaczyłem wcześniej. Tamten chłop jest ciężki, jest wielki. No ale trzeba wziąć pod uwagę. Przeciwnik nie będzie kopał. To już jest pół przeciwnika.
Mhm. Mhm.
Z nogami może, bez nóg nie istnieje. Wielu świetnych zawodników U F C, gdzie jak się im odłączy nogi, przestają istnieć. Fenomenalny był w U F C, ale w boksie już nie da rady.
Dobra. To teraz z ziemi angielskiej, czy tam saudyjskiej do Polski. O Tomka Adamka chciałbym się zapytać, jego debiut w, no też w boksie, ale we freakowej tak. organizacji. Jakie refleksje tutaj? A jeszcze więcej, Albert Sosnowski do tego. Dwa rozdziały, dwa pytania.
Powtórzę odpowiedź. Tomek Adamek, ja też wiele razy podkreślałem, wielki, wielki, wspaniały zawodnik, wielki, wielki mistrz techniczny, taki mistrz świata dwóch kategorii. I nie do końca mi to pasuje, że kończy karierę w taki sposób. Bo nie, nikt mi nie mówi, że Tomek to robi dla szmalu. Chce zaistnieć, może zaistnieć. Ale czy to akurat Tomkowi potrzebne? Ja nie mam prawa zabraniać zarabiać pieniędzy, nie? Bo zarobi, zarobi uczciwe.
Mhm.
Ale czy by to były aż tak wielkie pieniądze, że Tomkowi jest to aż tyle do szczęścia potrzebne? Nie wiem. Ja jestem na nie, ale ja.
A Albert Sosnowski, przepraszam. Jego powrót między do klatki. Tyle?
Albert, lubię cię. Albert, naprawdę lubię cię.
Rozumiem. To jeszcze jedno na koniec trudne pytanie, bo Krzysztof Włodarczyk ciągnie swoją karierę. Po ostatnim występie zebrał srogie no, cięgi w internecie, tak? Opinie są ostre. To jest pana wychowanek, to jest krew Zbigniewa Raubo, można powiedzieć. I jak, jak, jak to trener widzi dalej?
Dla przypomnienia, jak Krzysiek przyszedł do mnie pierwszy raz na salę, to jeszcze miał trzynaście lat.
Aha.
Po dziewięciu latach się rozstaliśmy. To jest dzisiaj inna osoba. To jest całkiem inny człowiek. Ma rodzinę, ma to, to. Ale też ktoś zapomina, chyba Krzysiek, że on już ma swoje lata. On już ma czterdzieści trzy lata. Nie? Po co mu to?
Po raz kolejny powtórzę, ja nie mam prawa zabraniać zarabiać uczciwie pieniądze, bo boksując tak. Ale to już nie jest Krzysiek Włodarczyk, to już nie jest jakiś Diablo, to już nie jest Rudy z prawdziwego zdarzenia. Jest zmęczony, wyeksploatowany zawodnik. Swoje zrobił, osiągnął bardzo, bardzo dużo. To był swego rodzaju, swego czasu fenomen bokserski. Nie każdy się z tym zgadza, ale ja tak uważam. I ma czterdzieści dwa lat. Czas, czas dać sobie spokój.
Usunę wraty. Dobra, dziękuję trenerze.
Proszę bardzo.